I oto przed nami ostatnie metry szlaku. Tu nas wita z wielkim entuzjazmem piesek, proszę bardzo.
I jeszcze dosłownie kilkadziesiąt minut, Boże, kilkadziesiąt metrów i będziemy w Straconce. Słuchajcie, jesteśmy już w Straconce. Mały Szlak Beskidzki za nami. Szukamy tablicy z napisem. Chyba gdzieś tam. Tu jest kościół w Straconce. O, jest! Patrzcie, przeszliśmy. Jesteśmy 137 km za nami. Według naszych obliczeń 170, <laughs> więc nie wiem, kto tutaj dobrych pomiarów dokonał. W każdym razie jesteśmy bardzo szczęśliwi, zmęczeni. Tu jest kościół w Straconce, proszę bardzo. I tam idziemy na przystanek, żeby busikiem już skierować się do centrum Bielska. Także dziękujemy wszystkim, którzy nas wspierali, którzy do nas pisali, pozdrawiali i trzymali za nas kciuki. Warto było. No i co?
Polecamy.
Polecamy i już myślimy o Wielkim Szlaku Sudeckim. No to do zobaczenia, do usłyszenia. Być może jeszcze z Bielska.